Cześć! Witamy w kolejnym odcinku Koktajl T V. Dzisiaj pokażę Wam, jak prawdziwe, profesjonalne sprzęty barmańskie zastąpić domowymi akcesoriami, które znajdziemy w każdej kuchni. Jeżeli nie macie jeszcze profesjonalnego jiggera, czyli miarki barmańskiej, alkohol możemy odmierzyć za pomocą kieliszka, o ile znamy jego objętość. Dlaczego wlałem do słoika? Ponieważ słoik znajdziemy w każdej kuchni, a on dzisiaj zastąpił nam profesjonalną szklanicę barmańską, która na pewno nie znajdzie się w każdym domu. Następny przyrząd to profesjonalna łyżka barmańska, którą zastąpimy zwykłą, dłuższą łyżką do kawy. Sitko, czyli tak zwany strainer. Każdy z Was w domu posiada sitko do herbaty. I takim właśnie sitkiem zastępujemy strainer. Powiem szczerze, że taki zestaw wygląda naprawdę oldschoolowo. Chyba się na taki przerzucę. I powiedzcie mi, że nie da się domowym sposobem przygotować fajnego koktajlu. Jest jeszcze grupa koktajli, która wymaga ugniecenia, rozgniecenia owoców w środku. Ten przyrząd barmański nazywamy madlerem. Jak go zastąpić w kuchni? Bardzo prosto. Wystarczy nam trzonek do młotka od kotletów. I w ten sposób rozgnieciemy naszą limonkę w środku szklanki. Jak widzicie, limonka jest już ugnieciona. Dodając kruszonego lodu, syropu cukrowego i wódki, otrzymamy prosty przepis na drinka caipiroska, który znajdziecie oczywiście na naszym kanale, tutaj w tym okienku. Dzięki naszym filmom możecie w prosty sposób bawić się miksologią i przygotowywać pyszne i odjazdowe koktajle. Tymczasem subskrybujcie nasz kanał, śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie, znajdziecie nas pod hashtagiem Koktajl T V. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Akademii Koktajl T V. Dzisiaj nie jestem sam, zaprosiłem do gościnnego odcinka Michał Knapdam, wicemistrz Polski baristów.
Cześć. To co, Przemek, ty polewasz, ja zabieram się za kawę.
Okej.